Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry. Jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich zebranych na obradach sześćdziesiątego siódmego Tygodnia Filozoficznego. Ten tydzień rozpoczniemy tradycyjnie od przemówienia dziekana wydziału. Zapraszamy pana profesora Marka Lechniaka, gospodarza.
Gospodarzem? Słychać? Nie słychać. Gospodarzem jest właściwie koło filozoficzne studentów K U L, a ja tylko otwieram. Proszę Państwa, sześćdziesiąty siódmy Tydzień Filozoficzny. Wczoraj świętowaliśmy sześćdziesiątą czwartą rocznicę ślubu profesora Stępnia, naszego nestora i osoby, która jakoś była u początków Tygodnia Filozoficznego. Więc wspominam przy okazji tych sześćdziesięciu czterech, sześćdziesięciu siedmiu lat profesora Stępnia. Więc jest to impreza dość szacowna. sześćdziesiąt siedem to już wiek emerytalny <laughs> przekroczyła, ale jako wiecznie żywa myślę, że będzie trwać, trwać dalej z roku na rok i staje się coraz dojrzalsza. Prawda? Bo jak nauczał święty Tomasz, filozofią czy metafizyką wypada się zajmować dopiero po pięćdziesiątce. Więc większość z Państwa jeszcze ma to daleko przed sobą. Proszę Państwa, temat tygodnia jest poświęcony dobremu życiu. Filozofia dobrego życia. No, mamy dwa słowa, dobre i życie, prawda? Więc oba mają szerokie, szerokie konotacje filozoficzne i o samym dobru można by mieć cały tydzień filozoficzny i o samym życiu można by mieć cały tydzień filozoficzny. Łączymy te dwa pojęcia i Będziemy mogli szukać różnych, różnych rozwiązań. To pierwsze słowo w, tygo, w tytule filozofia ogranicza nam znacznie pole dociekań, no bo wydaje się, że żeby pełnej odpowiedzi dać na temat tego, co to jest dobre życie, to trzeba by się odnieść niestety do, albo, albo stety, do teologii i do y, jakichś rozwiązań transcendentalnych. Y, wszystkie próby związane z, na przykład z etyką niezależną ostatecznie, jak Styczeń pokazywał, muszą skończyć się na antropologii, antropologia na metafizyce, a metafizyca, metafizyka na teologii. Y, więc, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Y, ten temat można analizować w aspekcie przyczyny sprawczej, materialnej, celowej i, i formalnej. I od każdego, z każdego punktu widzenia pewnie inne rozwiązania można uzyskać. Wydaje się, że dobre życie najprościej byłoby od strony, od strony przyczyny celowej. Prawda? Dobre życie to dobre, to życie spełnione, czyli takie, że w ostatnim momencie naszego życia spoglądam wstecz i mówię, super, przeżyłem moje życie. Prawda? Jestem szczęśliwy, spełniony, czyli osiągnąłem tą entelecheję, czyli ten, to, co jest zamierzone gdzieś w planie, w planie Boga dla mnie, Marka Lechniaka, Marcina Tkaczyka czy Stanisława Janeczka. Proszę Państwa, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że dużo się dowiemy i, i naprawdę te rozwiązania mogą być nieoczekiwane. Wypada mi pogratulować na początku organizatorom, czyli Kołu Filozoficznemu Studentów KUL-u, za przygotowanie tej imprezy. Nie jest was dużo, ale, ale jest siła w was. Prawda? Na, na czele z, z panem Oskarem Sternikiem i panią Zuzanną, która już też dała nam się zachwycić podczas mszy rozpoczynającej ten tydzień. Również dziękuję panu doktorowi Piotrowi Biłgorajskiemu, kuratorowi koła, za spięcie tego całego przedsięwzięcia. Myślę, że to będzie dobry czas i, i naprawdę osiągniemy, odkryjemy coś nowego. Uważam, że ten tydzień można uważać za otwarty. Życzę Państwu dobrych obrad.
Teraz głos zabierze Oskar Sternik, prezes Koła Filozoficznego Studentów.
Witam wszystkich zgromadzonych. Nawet nie wiedzą Państwo, jak ja się cieszę, że mogę tutaj stać, mogę rozpoczynać ten tydzień, sześćdziesiąty siódmy już tydzień filozoficzny. Tak więc może od razu przejdę do moich podziękowań tutaj z tą radością. Bardzo chciałbym podziękować samorządowi studentów KUL-u i Fundacji Rozwoju KUL-u za dofinansowanie tego przedsięwzięcia. Dziękuję władzom uczelni za możliwość zorganizowania tego wydarzenia. Dziękuję również, dziękuję również władzom wydziału za wszelką okazaną nam pomoc. No i przede wszystkim dziękuję też prelegentom, którzy będą mogli poprowadzić nasze, nasze dzisiejsze, no i jak i też y, nasze całotygodniowe y, rozważania na temat dobrego życia. Ale nie można też zapominać o chyba najważniejszej grupie, której warto podziękować. Dziękuję tutaj wszystkim zgromadzonym. Dziękuję studentom, wykładowcom i innym osobom, które przyszły posłuchać tej konferencji, gdyż to właśnie dla was i dzięki wam możemy tą konferencję w ogóle zorganizować. Przechodząc też do tematu, jak już zostało to wspomniane przez dziekana, tematem jest dobre życie. Odpowiedź na pytanie, jak żyć dobrze, dla mnie przynajmniej jest najważniejszym pytaniem, jakie może stawiać sobie filozofia. Co prawda słyszałem tutaj od jednego profesora głosy, że tutaj y, y, wszyscy pracownicy już żyją na tyle długo, że oni już wiedzą, jak tam żyć dobrze, więc to niepotrzebne pytanie, niepotrzebna konferencja, ale mam wrażenie, że, że jednak y, znajdą, że jednak każdy znajdzie tutaj coś dla siebie i dowie się czegoś nowego, a nie y, przyszedł i tak spojrzy, no faktycznie wiedziałem już wszystko. No i <clears throat> przepraszam, że tak yy, chrząkam, jestem trochę chory, więc mogłem być nieco mniej przebojowy niż jestem zazwyczaj, ale mam nadzieję, że przemowa się udała i że yy, wszyscy z mojej przemowy, z przemowy dziekana, jak i z całego tygodnia będą zadowoleni. Dziękuję.
Oskar rozpoczął to przemówienie od słów: cieszę się, że mogę tutaj stanąć, a my cieszymy się, że możemy tutaj siedzieć. <laughs> Tym bardziej, że fotele są wygodne, więc bardzo dobrze będzie nam się słuchało tegorocznych wykładów.